Witam was wszystkich serdecznie w grze Grounded. Ja jestem Vigo i gra ze mną Niedzielny.
Witam was, moi drodzy, witam.
Witajcie moi kochani, dziękujemy wam oczywiście jak zawsze za komentarze i za wszystkie wasze porady. I dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj chyba będziemy szli bić się z komarami. Taki mamy...
Zobacz, przerwę ci, jest defilada pająków. Dwa pogońce idą. Aj, wpadłem do wody, sierota ze mnie. Się zagapiłem na pająki.
A, faktycznie, łażą tam dwa.
Tak był zawsze jeden.
Ale nie, teraz jest, nie, jest żółty i ten, jest żółty i brązowy.
No, jakby... Nie, nie, nie. A to jest, to są trzy pająki, bo szły tam dwa.
A, dwa szły.
Dwa pogońce, a to jest krzyżak ten łąkowy jeszcze tu widzę. I kogoś tam atakuje nawet, bo się wypinał.
Dobra, wiesz co, ja sobie od razu wezmę jedzonko, bo ja jestem głodny.
<laughs> O, ja też, ja też, masz rację. Dobra.
Na szybko
Krzyżaki mnie tu rozproszyły.
sobie zjem. Sobie zapakuję picie do manierki, ale też wypiję jedną rosę.
O, to ja też tak zrobię, bo mam manierkę full, ale to tam już tak od razu można... O właśnie, that was refreshing.
A to manierka jest pełna, no to jeszcze sobie, o, tak dziabnę.
No i okej.
O! Słychać tutaj ktoś bulgocze pod wodą.
Ta, od kiedy to ryby głos mają, nie?
No właśnie.
Czekaj, bo, bo nasz kochany pająk zostawił ładną pajęczynę, a szkoda jej nie zabrać.
Dobra, a ja zrobię smoothie na naszą podróż, bo tutaj wyczailiśmy, że jest płynny szał, który możemy zrobić.
To rób.
Baza to jest w ogóle ten rodzaj brukselki. Mięsna brukselka, możemy zmienić sobie bazę na taką. Zobaczymy, czy to będzie coś lepszego, czy nie. I mamy, możemy zrobić sobie dwa takie smoothie najprawdopodobniej. Nie mogę?
Dobra, właśnie poluję na mszycę. Co tam?
Yy, dlaczego nie mogę? A mogłem, a, a spacja mi nie działała, dziwne.
U.
Dobra, mam dwie zrobione.
Ej, to idę.
Aha, działa już, dobra.
Jakąś jedną mszycę dziabnąłem. Wrzucę ją od razu, niech się robi. Już na przyszłość.
Spoko, a ja ci... A ja ci upuszczę jedno smoothie. Dziwne to smoothie.
Widzę.
Ma to, ma, ma napakowany płynny szał. To jest napakowany, czyli to jest chyba jeszcze lepsze.
U.
Kurka, super. Wiesz co, chyba zamiast manierki sobie wezmę to.
Dobra. A sobie, ty, faktycznie ma nawet inny znacznik, taki fioletowy.
No. A może to, a może to można ten?
Uhuhu, kochany.
Chociaż chyba nie. Chyba smoothie się nie, nie analizuje, co? Chyba. <laughs>
No, po drodze możemy zobaczyć, no, jak się uprzemy. Chociaż nie, bo mamy iść dzisiaj w innym kierunku, bo jeszcze nie mówiliśmy, co dzisiaj chcemy zrobić.
Nie no, mówiłem, że trzeba, że dzisiaj idziemy polować na komary.
No. No tak, tylko że w którym miejscu, nie?
Ale pójdziemy, pójdziemy właśnie tutaj.
No właśnie.
Ktoś kiedyś wspominał, że zachodnia część stawu, północno-zachodnia, tam, tam jest ta, chyba ten znacznik przy kamiennej ścieżce i też może e, ogarnąć, ogarnąć tam można świetliki najprawdopodobniej, więc może chodźmy tam, zobaczymy, czy tam są świetliki, zobaczymy, czy tam są komary i, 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 i tyle.
O. No okej.
Lecisz za mną?
No ja jak najbardziej.
Ups, no to ja płynę.
Ja też. <laughs> A, zmieniliśmy sobie tą yy, mutację?
Nie wiem, czy... Nie, ja nie zmieniłem mutacji. Patrz, mówiliśmy, że zmienimy, a nie zmieniłem.
Znaczy ja wlezę na jakiś listek i sobie to zrobię.
Dobra, to ja też, ja też, ja też, ja też, ja te... Ojej, no. Ale skok. Mm.
Dobra. I gdzie to było? To w danych? W statusie chyba, nie? To gdzieś było w statusie, tak.
Yy, status, tak jest.
Dobra, to co potrzebujemy teraz? Pogromca oszczepnik.
Oszczepnik, być może.
Tak, tak, tak. Tylko trzeba zabrać ten wodny.
Tylko, tylko zdejmę morską młodzież. Co to jest?
Dokładnie, a oszczepnik... W...
Maratończyk może się przyda. Urodzony odkrywca. Hmm.
Ja mam urodzony odkrywca.
To szybkość daje. E, nie, urodzony odkrywca daje. Aha, super kondycję maratończyk daje.
To też by było dobre. No może super odkrywcę wyłączę.
A tutaj oszczepnik. No ja mam, ja mam w takim razie...
Ale szybkość, no to on daje szybkość super odkrywca, więc...
No tak.
No, no nie wiem, co się tu bardziej przyda. Dobra, ja zostaję z tym, z oszczepnikiem i z y, urodzonym odkrywcą.
Dobra, ja maratończyk i oszczepnik też, także... To w razie czego to oszczep biorę w rękę.
Opla. Zaraz zobaczymy, gdzie te paskudne komary są.
A już widzę tutaj stwory.
O, latają. Ja pierdzielę, ich tam jest. Trzy sztuki.
Ojeja.
Oj, chyba nie mamy żadnych szans. Może spróbujemy tak od mniejszej ilości.
Czyli, co proponujesz?
No gdzieś tu, ale nie od tego, gdzie są trzy. Ja tu pamiętam, latałem, to, a czy pływałem, to mnie atakował jakiś misiek. Więc zakładam, że tu jest gdzieś jakiś samotny, tak na środku stawu.
Okej.
Jak, no coś widzę, coś lata.
No dobra, no to...
Czekaj, to jest chyba...
Coś tam, tam są jakieś osy, pszczoły.
A, osy, no dobra, ale tam chyba też były komarosy. <laughs> Osy, osy, komarosy.
Osy, komarosy, ładnie rymujesz. No ja pamiętam, że tam biegaliśmy.
A idę na ten, na podbierak. I wbijam się na podbierak.
No do, na, tak, na podbierak możemy się wbić, to, to dobry pomysł.
Mhm.
Jezu, jak ja wolno pływam, mam wrażenie.
Płynę na razie. Ja też, bo wyłączyliśmy sobie to pływanie.
No chyba tak.
<laughs> I nie mamy płetw, pamiętasz, nie? O, pajączek jest.
No.
No żeby już było szybciej. O ty, Franco, marna. Duperelku. To ucieka tam. Powiem ci, że ten, jakby to powiedzieć, yy, nożyk, który wcześniej tam mieliśmy. O, jeszcze przyszła jakaś rozwielitka.
No właśnie.
To był dobry, bo na te wodne zwierzaczki to on tam ładnie ciął, nie?
Tak. Dokładnie. Ty, ja mam chyba go jeszcze, mi się wydaje, pod, jedyn, pod, pod jedynką u mnie.
Ja nie, ja go, ja go zdjąłem. I gdzieś tu są... Jest komar, jest komar, ale nie wiem, czy też nie jest cała banda.
A, a tam, nie, tam widzę dwa kiełba, dwa, trzy widzę już stąd.
Trzy.
Z podbieraka.
Czekaj, bo wiem, że gdzieś tutaj udało mi się jednego zwabić.
A jakbyśmy z, a jakbyśmy, abyśmy właśnie spróbowali zwabić może jakiegoś jednego chociaż. Jeden ma czerwony w ogóle odwłok.
To jest taki jakby z krwią, nie?
Chyba tak. Oto.
To ciekawe, co to oznacza. Że jest gorszy?
No to... Nie, jest lepszy.
<laughs> Lepszy czy... Lepszy, bo nam daje chyba...
Już dostał, dostał w bułę, dostał w tyłek, leci.
O, już idzie, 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 leci do ciebie. Czekaj, to ja miałem go a, ten, a, a, angażować tu.
Okej.
<laughs> Nie ma, komar. Uwaga, ja się schowałem.
O kurka, to do mnie leci.
Będę uciekał mu. Dobra, teraz wypływam.
O, dostałem. Okej. Okej.
Ktoś mnie trafił, ale dobra. Niech się wysili trochę. Widzę go, atakuje mnie. Możesz do niego strzelać.
No wiesz, on tak się trochę rusza.
Ja wiem. Widzę nawet te twoje strzały.
Nie mogę... O!
A, <laughs> jak cwaniak poleciał w górę.
O, jeszcze jeden cios i po nim będzie. Jeszcze jeden cios, niech się nie rusza. O.
Jest. Trafiłeś go. No, zbieraj trofeum.
Mogę zobaczyć, co tam w nim jest?
Zbieraj trofeum. Ja nie zbieram twoich strzał, żebyś miał...
Krwawy pęcherz e, komara.
O, to na pewno się przyda, bo to na tę kiszkę jakąś tam... A jest jakieś żądełko jego?
E, zaraz ci powiem, momencik. E, jest e, dziobek komara.
Tak, to to było ważne, bo te dzióbki były potrzebne, pamiętam, nie?
Tak, tak, tak. Znaczy, gdzie są moje strzały?
Tutaj coś koło mnie pływa, widzę.
Jedna, druga.
Tutaj jeszcze gdzieś leży i za mną nad, na tym. Nad po, pobiera. Dobra. To teraz taki agrować, nie?
Słuchaj, możemy w ten sposób agrować pojedynczo, no, no.
Dawaj. Czekaj, ja spróbuję. One są chyba na tyle daleko, że jeden mi odleci może? Cholera wie. Czekaj, ja też mam jakiś łuk. Tak dla, bajer... A, dla bajeru, a teraz się zgro... zgromadziły w kubkę, to może lepiej niech się rozłączą. Bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł dwa naraz atakować.
No nie.
O, dobra, rozleciały się. A ty.
Dobra.
Idzie, nie? Dobra, leć.
Dobra. Ja do wody skoczyłem, oczywiście, żeby...
Poszedł za tobą, jak zanurkował skubaniec.
Gdzie on jest?
Ale na, na wodzie. Kurde, nie mogę go sięgnąć.
Aha, dobra.
Tak wpadł nisko, że cholewcia nie ogarniam dziada.
Dobra. Dobra. Okej, nie ruszaj się, skubańcu.
Trafił mnie, jak widzisz, już mam krewkę w brzuchu, bo mnie trafił.
Po nim.
Hehehe. Taki misiek byłeś, cwaniaczki. Pozbieraj te szczałki.
Strzały, dobra. No nie, no dobrze nam idzie, ty.
Nie? Jak nigdy.
Ja się bałem, że kurczę, nie wiadomo co będzie.
<laughs> No ale wiesz, samemu to, ja powiem ci, cienko by było.
No pewnie tak.
Samemu, no weź go tak ogarnij, nie?
Patrz, a mieliśmy wypić w ogóle płynny strzał, a nawet nie wzięliśmy.
Bo wiesz, tutaj...
Ty.
No, no tego nie wzięliśmy, zobacz, jak nam dobrze idzie. Tu na wodzie pływają dwie.
O, czekaj.
No nie, nie, za, nie załapały cię.
Już biorę.
Dobra, i jedna jest pod tym, nie?
Jeszcze, jeszcze z, z drugiej strony była dobra.
Dobra, ja biorę, ja agreuję sobie misia, pysia kolejnego.
O Jezu, nie mogę wypłynąć, <laughs> co się ze mną dzieje.
Kurde, a to małpiszon.
Zaraz tutaj ja też spróbuję.
A to masz lepszego cała.
No, mam lepszy łuk, może dlatego.
A, możliwe.
Au! Ty. O, nie mogę.
Dawaj, też go z łuczka.
Nie mogę teraz wyjść znowu.
A, chciał mnie trafić. A, i trafił skubany. I to tak ładnie niski poziom zdrowia. Dobra, polatamy.
Dobrze, dobrze.
Siema. Będę tak latał w tom i z powrotem, to będzie tak... Się nie mógł zdecydować kogo... A, znowu mnie trafił francik.
I po.
Ale dobra, najważniejsze, że jest ukatrupiony. Ja sobie wezmę tylko małe...
Teraz ty, teraz ty weź zobacz, co tam z niego wypływa.
Nie, zbieraj wszystko. Żeby nie, jeden, żeby nosił, to tak wiesz, to będzie bałagan ten trochę, ten trochę.
No dobra. Tylko muszę wziąć sobie strzałę. Pozbierać.
Dobra, to zbieraj strzały. Ja sobie wrzuciłem bandaż, żeby troszeczkę się podleczyć.
Dobra.
I idę na przeszpiegi, ogarniać teren. O. Powiem ci, że żeśmy komarom radę dali.
No dali, dali. Teraz to już kurka nie podskoczy
Jestem tu, doszedłem do końca yy, tego podbieraka.
żaden nam.
Bo wiesz, cały czas tak jak mówiłeś, tutaj jest gdzieś ta kamienna ścieżka, nie?
No niby, niby.
No niby, no właśnie. I tak tego niby nie widzę.
Wiesz co, ale... O, tutaj strzała, sobie ją wezmę.
Weź sobie. Mam szesnaście, to jeszcze to mnie tam ciapnę, żeby też coś tam...
Weź wyjdź stąd. Co on nie chce wyjść? Bez sensu jest, że skoczyłem.
A, dobra. I od razu jak jestem, to pamiętasz, włókna trochę zbiorę.
Jezu, będą, będą się ze mnie śmiać w komentarzach. Normalnie nie mogę wyjść.
Że się zaciąłeś w wodzie.
No nie mogę wyskoczyć stamtąd. Nie mogę tam e, sięgnąć nawet strzały. Muszę iść po prostu olać ją i iść dalej. Podbierakiem do góry. Wiesz co, a, mi się, a może, a może ta kamienna ścieżka to jest kamienna ścieżka, która prowadzi do tego domu. Bo tam jest taki dom, nie?
A.
Czekaj, ja zobaczę na mapę, szybko wejdę. A my jesteśmy tutaj. A może to jest albo tutaj gdzieś, albo tu nawet.
Ja idę cały czas.
Kurka.
Ja idę cały czas, tylko tak się zastanawiam, wiesz, bo jest ten sucha trawa. W suchej trawie zawsze były brzydkie robale.
Mhm.
Ale tu nie widzę brzydkich robali.
Nie, ja widzę same ładne robale, ale wiesz co? Brakowały nam włókna chyba jakieś, nie?
Ja już wziąłem dziesięć. A jednak dobrze mówiłem, jest śmierdziel.
Jest śmierdziel?
I dwa nawet. Napierniczają tam się chyba z kimś.
O.
No ale aż dym idzie po całości.
A widzę, faktycznie.
Widzisz? Tu ich jest cała banda. Tak jak mówiłem, taka trawa to nic dobrego nie wróży. <laughs> No dobra, ale to mimo wszystko...
No to idziemy dalej, zobaczymy.
To jeszcze byliśmy w ogóle? Nie, nie byliśmy chyba, nie?
Ja, ja nie wiem, tutaj chyba nigdy nie byliśmy. Nie przy tym czymś.
Po tej stronie... Ty, tego na pewno nie byliśmy. O, jest jakaś strzała. To chyba byliśmy jednak.
Aha, no to w takim razie byliśmy. A tutaj mamy jakiś taki te, te, ten monitorek.
Uuu.
Ja nie wiem, czy tu byliśmy.
A, i kolejna strzała leży. To ty strzelasz teraz?
O, nie, Franken, Frankenrysik jakiś.
Nie. Ło, co to jest?
Wcisnąłem guziczek, się nic nie zrobiło. Wcisnę drugi guziczek.
Zmień kolor.
Ej. Myślałem, że się otworzą drzwiczki albo coś.
Coś z boku...
Uwaga! Uwaga, coś z boku jest. To jest bombardier? Tak, chyba.
Ej, ale to jest pełno naszych tych strzał. Jakim cudem?
A może my byliśmy u góry i zeskoczyliśmy na dół? Albo strzelaliśmy.
I można rysować!
Co rysować?
No rysuj w górę. Rysuj w dół.
Nie rozumiem, o czym ty do mnie mówisz. Ja, ja chcę...
Nie wiem, o co chodzi i nie wiem dlaczego...
Oj!
Widzisz, biegasz, ty, bo ty masz na boki.
Rysuj.
To musimy coś narysować.
A!
O, widzisz? Ale co? Co my tu mamy narysować?
Czekaj, ja się w tą stronę.
A, bo to jest jakaś bajka, ten, gierka mini.
No chyba tak. Rysuj w lewo, rysuj...
I trzeba dojechać gdzieś tym, ale gdzie?
W S. W S.
Nie, no ty masz na boki, ja mam góra-dół.
Nie, ja na boki robię. No dobra, no to...
Ja robię góra-dół, widzisz? I możemy sobie wtedy razem rysować, jak chcemy, nie?
A, no dobra.
Tylko teraz pytanie, co my chcemy narysować? To taka zabawa jest po prostu.
No chyba to jest albo taka zabawka tylko.
Nie, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że to coś trzeba narysować i coś się odblokowuje?
Nie mam pojęcia.
Chociaż trudno powiedzieć. No, a prosimy o podpowiedzi w komentarzach od razu, nie?
Tak, oczywiście, poprosimy o... Po, po, po.
Bo my nie wiemy, czy to jest coś istotnego, czy nie.
Ale nie, to może się rozejrzyjmy, bo tu może jest gdzieś, gdzieś coś jest takiego, co trzeba...
Dobra. Dobra, to ja złażę z tego.
Wiesz, jakby...
Zlazłem.
Bo to coś jest, wiesz, co w środku mi się wydaje, to trzeba otworzyć. Coś trzeba narysować, żeby to otworzyć, no.
Nie? No tylko, ale co narysować? I jak to można wyczyścić? Tu jest czyszczenie? To na czerwono? Tak, chyba nie?
Tak, czyść, no.
Wyczyść, no. Czyli to będzie coś istotnego.
To będzie na pewno coś istotnego, tylko pytanie...
Tylko pytanie co?
Dokładnie. Tam jest też jakiś guzik.
A.
Czekaj, ja wyjdę stąd i spróbuję ten guzik nacisnąć. Nie. To nic nie da się.
No to wujek bombardier lata, ale tam...
Teraz jest ważniej...
Może, może jak się coś do, dobrze zrobi, to on dopiero jest dostępny.
ważniejsze rzeczy mamy. Tu mamy jakieś e, naklejki, ale to, to nie, to takich rzeczy na pewno się nie rysuje.
Idę, idę.
Dobra, to co...
<laughs> Jednorożec.
No.
Hmm.
Taką maszynę ciekawą znaleźliśmy.
No nie. To... O, bo...
Dobra, ty nie mów, że się noc robi. Nie, szesnasta dopiero.
Bombardier, idź mi stąd. Nie chcę mi się z tobą teraz walczyć, bo my tu na zwiady idziemy.
Dobra.
Dobra, to gdzie jest ten kamienny...
To jest...
Kamienna ścieżka? No wszystko tu żeśmy przeszli i co?
No najprawdopodobniej tam w górę gdzieś jeszcze może, albo tędy, nie wiem.
I...
Idę, idę, idziemy dookoła jeziorka, stawu, co tam? Bo my byliśmy chyba u góry, nie? Czy to przy tym, przy tym szedzie?
Mrówki. Mrówki i pająki. Pająk widzę zwykły ten idzie.
Pająk idzie, no no. A tutaj jest pająk, też widzę, jest pajęczyny pełno i jest raw science u góry. Mm.
Ale jak tam wleźć?
To z kamienia trzeba by było jakoś chyba się...
No zobacz, tam tyle pajęczyny w życiu nie przejdziesz.
No, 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 nie, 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 nie. Nie ma co nawet próbować. Czekaj, ja sobie przejdę...
Bez, trzeba by, trzeba coś dobudować.
A wybudować, tak.
Mhm.
Ale wiesz... Czekaj, a to jest...
Kolejny pająk tu po lewej.
Tutaj też pająk, no, no.
Same pająki to są.
No faktycznie.
Ta gra jest naprawdę coś... Miał ktoś jakiegoś fiksację na punkcie pająków chyba lekką.
Tutaj jest jakaś ta puszka.
Doniczka.
Jest y, pajęczyna.
I owszem.
Tak patrzę, pająk. Pajęczyna tylko, dobra, do tej puszki podejdziemy, zobaczymy, co tam ciekawego w puszce się kryje. kryje.
Woda. Albo picie.
Jest tylko woda. Nie ma raw science nigdzie. Coś jest na dole?
Nie ma.
Nie. Jest scrub.
Jest?
Parówkowy horror.
O, coś nas atakuje. Chyba kolejny...
O, już jest. O, jest, dobra, niech jest, niech jest.
E, ten, o.
Komar.
Chodź tu, komar, chodź tu. Nie ma komar, bo nie mogę cię trafić. Ja muszę wyleźć chyba. Jeden wyjdzie, czekaj, wyłażę.
Ja chyba też wyjdę.
Będziesz do niego strzelał. A gdzie on jest?
A nie, poleciał sobie. Bierzemy go?
Słyszę go. Bierzemy. I w dziąsełko. I w dziąsełko drugie.
Au.
Ale to... A w oko to... Uważaj, drugi jest, drugi jest.
Ja muszę się schować chyba do wody. Ała, dostałem.
Nie wiem, w którego strzelam, cholera. Bo wypadałoby chociaż jednego ukatrupić.
Musiałem się schować do wody. Musiałem się schować. Poczekaj, ja sobie wypiję tego.
O, dziabnął mnie. Szczerze mówiąc, to nawet nie uciekam za bardzo. Jest, jeden out, jeden out. Muszę pozbierać te, bo mi się kończą. Strzały. Strzała, strzała. Wszystko widziała. Dawaj, dawaj. <laughs> O kurde, zleciało ich się dużo. Oj, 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 oj.
No, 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 zleciało się. Niedobrze.
Coś ich za dużo się tu zleciało.
Czekaj, chyba trzeba wleźć do środka jednak.
Wejdź do wody może, bo ja już do wody wlazłem.
Ja wlazłem do puszki.
Ale ten cały czas na mnie patrzy, skubaniec.
Wlazłem do puszki, próbuję go z puszki atakować, ale nie jest taki głupi. Dobra, zabiorę. O, tutaj przyszedł. <laughs> Fajnie, w tej puszce można go tam... O, chodź, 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 nie bój.
Od razu mnie zaatakował skubaniec. Ja odciągnąłem tego...
Nie bój się. Wlazł do środka, o weź mordę.
O kurka, ja tego jednego odciągnąłem, ale...
Wlazł do puszki. Wlazł do puszki, a ja jak pływam, nie mogę do niego strzelać. Trzeba będzie wyjść z puszki.
Ale mnie strzelił skubaniec.
Czekaj, czekaj, to teraz wyjdę. On tak łatwo nie wyjdzie chyba.
No ja muszę, ja muszę wejść do, muszę wejść do wody, bo normalnie zabandażuję się trochę.
O, jest kolejny. Eee, czekam. Dobra, zauważyłem, że właśnie nie mam życia. Tak jakby.
No właśnie, ja, wypi ja wypiłem ten napój już. Później teraz bandaż użyłem, bo już po prostu jest kiepsko, kiepsko.
Dobra, będę sztywny, jak mnie trafi. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
No ty, ty kurczę tam dziarsko walczysz, ja, ja go słyszę, ale nie wiem, gdzie on jest. Się boję, że ja go zna...
Dziarsko walczę, to bym chciał. Na razie to dziarsko uciekam.
Ja go słyszę, ciągle słyszę helikopter.
No bo jest koło mnie, <laughs> ja biegam wokoło.
Ale, ale tam już było ich dwa.
Jednego już ukatrupiłem.
Ale kolejny był, bo przecież nam mnie zaatakował.
No ale ja jednego jeszcze dodatkowo dobiłem.
A, no to dobra, no to już się nie boję w takim razie.
A drugi powinien być w puszce.
A, no dobra, no to...
Ja będę biegał, ty strzelaj.
Jeszcze jeden strzał i po nim.
No, no to dobrze. O, dead.
Dobra.
I jeszcze jeden w środku w puszce.
A to dobrze, to możemy go z puszki, jak jest w puszce, to możemy go... Może nie wyleci tak szybko, może.
No tylko się zastanawiam, gdzie on jest.
<laughs>
Jest. Tylko czy ja go usieknę? Wiesz.
Dobra, ja go siekam.
Ja też. A, uciekł. A! Wylas. Dobra. To ty strzelaj, ja będę latał.
Ja nie mogę, muszę uciec.
Dobra, też go muszę trafić, żeby mnie zaatakował.
Dobra. Jeszcze jest.
O, i po nim.
I po. Super, no to mamy mamy komary.
Hi, hi, hi. Okomarzone dzisiaj, ależ komary nacięliśmy jak nigdy.
Tak. Nacięliśmy ładnie, ładnie, ładnie. Pięć komarów mamy.
I nawet nie zginęliśmy.
No.
Moi drodzy widzowie, nie zginęliśmy ani razu.
<laughs> Tak. Jak najbardziej. Słuchaj, no to...
Prawda, zuży-, zużyłem ten super napój, no ale...
No spoko, słuchaj, teraz już będzie ciemno za chwilę.
Ale dał dużo, trzeba przyznać, że dał dużo.
Tak, dużo dał. Słuchaj, będzie ciemno. Teraz pytanie, czy idziemy do domu? I kończymy odcinek?
A te świetliki? Czy one czasem nie są po nocy?
Aha.
Gdzieś się tu nie włóczą wtedy?
To, tylko, tylko gdzie?
No nie wiem, no gdzieś jakiś pewnie będzie coś widać z nich, jakieś będą świecić po nocy.
Może?
Tylko teraz gdzie są? Czy bliżej tego Yy, co, tej zabawki.
Czekaj, gdzie my jesteśmy? Ja spra- sprawdzę na mapie, gdzie my jesteśmy. No nie no, my jesteśmy już dalej.
Na południowym zachodzie.
Da, tak, jesteśmy na już na...
Na południowym zachodzie. Nawet nie, już teraz bardziej na południu.
No.
No właśnie teraz nie wiem, czy, gdzie one mogą być.
No ja nie wiem.
Czy to są te pszczoły? Te świetliki? Nie, no niemożliwe, nie?
No nie, nie, nie. To może chodźmy z powrotem.
To sprób-
O, jest Science, Raw Science. Tylko nie wiem, czy to paląk nie jest czasem przypadkiem gdzieś.
Uwaga na pająki. Bo to może być row pająk.
Jest! Uhu!
Jest?
Uciekam.
<laughs>
Po drugiej stronie doniczki jest. Czekaj, no, gdzie są te świetliki?
Jest. Właśnie go tam widziałem. Tak się zastanawiam, czy gdzie te świetliczki są. Czekaj, bym jeszcze chciał prysnąć na tamtą stronę.
No dobra, to...
Tylko znowu jest ciemno i widzowie nic nie będą widzieć.
No dokładnie, dokładnie.
Ha.
No dlatego tak po nocy...
To jest problem tych gier, że...
No niby można rozjaśnić, nie? Ale...
Mm, ale to i tak nie jest to.
Czekaj, ja zobaczę, czy ja mogę w opcjach zrobić jakieś rozjaśnienie albo coś.
No myśmy jakąś gammę pierdyknąć chyba na maksa.
trzydzieści osiem mam.
Czekaj, ja też zobaczę u siebie opcję.
O Jezu, za jasno, teraz jest super jasno.
Gamma trzydzieści osiem, ile miałeś? Ja pięćdziesiąt zrobię.
No chyba będzie lepiej, bo ja zrobiłem e, sześćdziesiąt cztery, ale pięćdziesiąt.
No jest taki szaro, ale coś widać. Dobra, jest, jest szarawo, ale coś widać, jak pięćdziesiąt zrobiłem.
Dobra, pięćdziesiąt jest szarawo, ale właśnie będzie więcej widać. Dobra, niech jest tak. E, mam, na...
Ty, no gdzie są te...
mam nadzieję, że widzowie nam powiedzą, e, co, co...
Czy to w dobrym miejscu byliśmy? No i co z tą zabawką, nie?
Tak. I co, to, i co z tą maszyną też, nie?
Ty, no ja tu nie widzę żadnego świetlika, chyba że to o określonych porach one się tylko pojawiają.
Zrobić. Chyba, wiesz, mi się wydaje, że po prostu jesteśmy w złym miejscu.
Patrz, bo tamte pszczoły czy coś lata. Tylko prawda jest taka, że teoretycznie, no to może w gierce tak nie ma, no bo po nocy pszczoły nie latają. Hmm. Ale być może w grze to nie ma aż takiego przełożenia jak... Bo mnie cały czas korci, że to są te świetliki, <laughs> te pszczoły.
Co, te? Te pszczoły? Nie, no to one, o nie, one byś...
Nie, ale niemożliwe, nie? Bo mamy przecież zbroję z tej pszczoły, więc to raczej nie może być świetlik. Ty, no, gdzie to może być?
Nie, nie, to na pewno... Na pewno jesteśmy w złym miejscu, wydaje mi się.
O, to są tu śmierdziele, bo widzę, że krzakami, krzakami.
Może na południu gdzieś bardziej, znowu przy żywopłocie. A, a, albo przy żywopłocie miało być te świetliki.
A, ty, to może być po drugiej stronie w ogóle.
Ta, ma, nie!
Tam, gdzie były te bagienka.
Przypomina mi się, ktoś pisał, że przy żywopłocie.
A, to, no to arrivederci, jak to mówią. <laughs> To nie tu.
Chyba, chyba. <laughs> Chociaż byliśmy przy żywopłocie w nocy, nie widziałem świetlików wtedy.
A myślę, że akurat wtedy nie zwracaliśmy na to uwagi.
Albo, albo nie zwróciliśmy uwagi, dokładnie.
Nie, bo uciekaliśmy przed pająkami. Byliśmy głodni jak cholewa.
Dobra, to wiesz co? Ja proponuję takie, takie coś, że pójdziemy, zakończymy odcinek, pójdziemy do bazy i, i tyle. A później u ciebie na odcinku zrobimy coś z tych, z tych komar, komary, komarowych tam, no.
Z tych komarów.
I najwyżej pójdziemy gdzieś jeszcze wypro, wy, wy,
W sumie, tylko nie będzie to za krótki odcinek?
Jezu, to... Wiesz co? Nie wiem. Nie wiem, ile gramy.
Nie wiem, wiesz co? Ja bym spróbował, aha, tylko że to, jak to zahaczyć, bo ja bym spróbował jedną tą pszczołę ubić, zobaczyć, jakie one są silne. No bo tak, wiesz, odcinek bez tego, jak giniemy, to nudny.
No dobra, no to...
<laughs>
Ale to może, to musi być ranek, nie?
Tak się zastanawiam. Wiesz co? Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze chyba by warto było kijankę utłuc, bo nie mamy co jeść, tak prawdę mówiąc.
Okej.
Więc miąsko z kijanki będzie pożytecznym składnikiem na śniadanie albo śniadanie, kolację.
Dobra, to ja już też zabiorę się za jedną.
Bo mam tam jedną mszycę tylko, więc jeszcze trzy kawałki potrzebujemy. Jedną już mam, ty masz jedną?
Ja też mam jedną, tak.
No dobra, to wystarczy. To mamy cztery mięska, to powinno na rożen być akurat. Chyba że więcej natłuczemy, to będzie na zgniliznę, to się przyda do upraw. Uff, prawie powietrza mi zabrakło.
No ja też. O kurka, nie mogę. O Jezu, bo pod kamieniem byłem, czy pod liściem, pod liściem.
Pod liściem.
<laughs> O kurka. Mówię, czemu nie wypływam? Dobra, mam parę, nie wiem, dwie, dwie chyba. Dwie.
Są te...
Już nie widzę, już teraz już...
Kurde, zimą, zimą, nocą, od kiedy? O, ja oczywiście wpadłem do wody, sierota ze mnie. O, to jakaś strzała jest, no to chociaż jeszcze coś na plus. Znalezione, nie kradzione.
Dobra, mam kolejne mięsko. Dobra, trzy mięska starczą. Starczą nam trzy mięska.
Ja mam dwa, jedno się tam smaży, to już upiekło pewnie.
A, ty już jesteś w bazie?
Zastanawiam się, gdzie są te...
Jezu, jak ja jestem głodny i pić mi się.
Ty, tu coś lata, spróbuję do tego strzelić. O, nie wiem, trafiłem?
Jesteś w domu już? W domu jesteś, aha, dobra.
Czy tylko mi się wydaje?
To ja już biegnę.
Nie, nie, nie dosięga moja lotna strzałka, więc muszę chyba podejść ciuteńko bliżej. Dobra, gdzie jesteś, widle?
Ja już, ja już płynę do domu.
Strzelanie po nocy z łuku to chyba nie najlepszy pomysł.
Niedobry pomysł, dobra.
Dobra, olewamy to.
Nie, idziemy, ja przypłynę, zrobimy sobie jedzonko, idziemy spać.
Olewamy to. A.
I tyle.
Ja też tak myślę. Dobra, płyniemy. No ale nie, nie pod liściem, nie pod liściem, tylko na wodę. O, właśnie. A, i tu jeszcze też.
Dobra.
Mm, dobra. Ura, doleciałem.
Je, no jeszcze całe sto pięćdziesiąt centymetrów mam.
Dobra, ja od razu gotuję.
Dobra, ja tutaj tą wodą cały czas.
A, trzy kawałki chyba się zajęły. Akurat wszystkie te, co były wolne. Ale dobra, to można przecież, jak się zrobią, one dosyć szybko się gotują.
Jeszcze całe siedemdziesiąt pięć centymetrów.
Ja widzę bazę. Och. Ups. <laughs> I oczywiście nie trafił. No dobra.
No, witam. Mi się widzę kubraczek skończył. Się popsił. Muszę sobie coś...
O.
O, jest jakiś z koniczyny. Ale może mamy coś lepszego, czekaj.
Nie no, będziemy mogli... Słuchaj, ja naprawdę proponuję, abyśmy teraz zakończyli odcinek i na twoim zrobimy sobie jakieś ten ubranka i, i, i,
No dobra. No dobra, okej.
i, i tyle. I zjemy sobie. Ok?
Okej.
Dobra, to dziękujemy wam bardzo za ten odcinek. E, dziękujemy za uwagę, dziękujemy za wasze komentarze, które miejmy nadzieję w przyszłości się pojawią pod tym odcinkiem i w co? Fajnie się grało, nie? Fajnie się ubijało komary.
Dokładnie. Komarki poszły nieźle nam, tym znowu.
Tak jest.
Także całkiem, całkiem przyjemnie. Dobra, to ja też dzięki wam, moi drodzy.
Super.
Trzymajcie się.
No to trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć, cześć.
Cześć, cześć.